Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem sztrals, a dzisiaj widzimy się w kolejnym horrorku. Tym razem będzie to Mind at Sea. Nic o tej grze nie wiem, oprócz tego, że dzieje się pod wodą, także może być ciekawie i co, chyba bez zbędnego przedłużania klikamy sobie nowa gra. I płyniemy na sam środek morza, oceanu, w głębiny. Dobra, mamy tutaj naszego płetwonurka już. Drifting away. At last. Odpływa sobie. Hmm. Enveloped, cursed alone. Waves, fale. Delikatne fale. Guide me home, prowadzę cię do domu. Okej. Breathe in. Weź oddech, oddychaj. Kurde, ale powiem wam, że takie podmorskie klimaty to są jedne z moich ulubionych klimatów, także no, trochę się jaram tutaj gierką. Aczkolwiek też wiem, że tutaj właśnie w takich klimatach mogą być najgorsze potworki, co mnie trochę przeraża. Ta nieznana tutaj powierzchnia tego całego miejsca. Dobrze, jesteśmy. Tutaj mamy ślepy zaułek. Co, pewnie z lewej tak samo będzie, więc idziemy tutaj przed siebie. O, możemy zapalić sobie latareczkę. No jak pięknie. No to tutaj jeszcze sprawdzę tak dla pewności, czy niczego nie ma. I nie ma. Dobrze, no to lecimy przed siebie. W głąb jaskini wchodzimy w takim razie. Focus torch, okej. Czyli możemy sobie zrobić mocniejsze, mocniejsze światło, żeby widzieć większą odległość tutaj. Dobrze, ale coś tutaj było. <laughs> Coś bardzo niepokojącego. Coś, co przypominało kształtem człowieka, ale tak, no, poruszało się nie jak człowiek. No, gdzie chcesz, żebym kucnęła? Tutaj. No czemu nie idziesz? O, idziesz, dobra. Mały lak tutaj. I co? Z lądu wskakujemy do wody w takim razie. Ups. Myślałam, że to będzie trochę głębsze. No, podnosimy się i biegniemy dalej przed siebie. Myślałam, że to będzie głębsze, to takie na razie płytkie było. Czyli co, zapewne tutaj wskoczymy do wody. Oj, widzimy już tą piękną głębię przed sobą. Coś niesamowitego. I zarazem strasznego, tak jak już mówiłam. Zawsze czuję taki niepokój, jak mam do czynienia z głębinami. Keep low. Torch off. Avoid it grasp. Okej, ale czego mam unikać? Coś mnie tu będzie goniło?
Już tak na dzień dobry, tutaj będziemy mieć do czynienia z potworkiem. Nie wiem, czy ja chcę całą grę tutaj kucać teraz, także... Coś tam się świeci, ale tam chyba była jakaś... Jakaś lampka po prostu. Dobra, oddychamy bardzo ciężko. I... Coś tu jest. Ewidentnie coś tutaj zasłoniło światło. Albo się odwróciło, bo świeciło może latarką w moją stronę. Czy to jest jakiś morski zwierzak, morska istota tutaj? Czy to będzie mnie jakiś potwór gonił bardziej? Dobra. <laughs> Bardzo niepokojący tutaj. Nie podoba mi się już tutaj. Tak fajnie i przyjemnie miało być tutaj morze, woda. No to co, lecimy za światełkami. Mam nadzieję, że to mnie nie usłyszało tutaj teraz. Mogę sobie światełko zapalić. Co to jest za portal jakiś? Okej, dobra, no <laughs> nie mamy innego wyjścia jak przejść przez to. I co, wyszliśmy z wody? Tak po prostu, jakiś taki wodospad, który nas wyprowadził na ląd. No okej, można i tak to też zrobić. Aczkolwiek dziwne bardzo. Requires a hope's blessing. Dobrze, potrzebujemy jakiejś nadziei. Co to jest? Gdzie my jesteśmy? Gdzie my te... Co, wystraszyłam się, to cień po prostu, Jezus Maria. Focus. No. It follows. Guide it to the bloom. Guide it to its bloom. No dobra. No to podążaj. Znaczy ja będę podążać za tobą. Nie, dobra, to chyba nie o to chodzi. No dobrze. Idziesz za... A, it follows, dobra, czyli to będzie za mną chodziło. I co, doprowadzimy to tutaj jakoś, czy tam przez tamtą drugą mgłę? Chodź, chodź tutaj, piłeczko. No, ale, ale to pięknie wymyślałam. Dobra, ale zrobiło się czerwone i odblokowało nam tą mgłę. Dobra, kurde. Fajna tutaj mechanika tego. I co? Znowu pod wodą. Dobrze. Czyli co? Będą takie sekwencje na zmianę. Tutaj raz pod wodą, raz nad wodą. Mi pasuje taka różnorodność. I już jesteśmy na powierzchni znowu. Dobrze. I co my tutaj mamy? No tam ewidentnie coś mamy. Możemy to poświecić? Czy jesteśmy trochę... Chyba troszkę za daleko jesteśmy i nie unikniemy tutaj zeskoczenia do wody. No to co? Chyba zeskakujemy, no nie mamy innego wyjścia. A nie będziemy się tutaj obijać. Oczywiście też się nie boimy.
Kolejny ląd, dobrze, czyli takie po prostu przejścia tutaj mamy. Wejdźmy sobie tutaj, skoro nam gra tutaj dała taką możliwość zeksplorowania. Yy, a, okej, dobra. To fajną eksplorację zrobiłam. <laughs> Oj, nieważne. <laughs> Chciałam być okej, taka bystra, że zauważyłam tutaj przejścia, że doprowadziło mnie do tego normalnego miejsca, to już nie moja wina. Co to za dźwięki i czemu to tutaj tak lewituje? Czemu to światełko lewituje? Czy jesteśmy pod wodą? No. A, ja to popchnęłam. Dobra, tutaj jakaś taka dziwna grawitacja. Okej, może zasolone. Nie wnikam. Czy tam ktoś stoi? Czy tam jest latarnia? <gasps> Ktoś tam stał! O, o. Myślałam, że... <laughs> Myślałam, szczerze mówiąc, że to jest... E... Że to jest latarnia jakaś. Ja nie do końca wiem. It lurks here. I can feel it. Dobra, to gdzieś tutaj się chowa, tak? Ale to ja nie mogę przejść przez tą ścianę? Co tu będzie? Jakieś zablokowane? Nie no, mogę tutaj wejść. A to ja chyba sobie najpierw zbadam tutaj. No skoro tutaj poszedł przeciwnik, no to oczywiste jest, że pierwszą rzeczą, jaką zrobimy w tym miejscu, to pójdziemy go poszukać. To chyba jednak był błąd, moi drodzy. Ups. Czy to tutaj przejdzie? Czy to tam zostanie? O, muzyko, przestań już grać. O, o. Co ty robisz, przyjacielu? Wszystko okej z tobą? Chyba niezbyt, co? Dobra. Nie, ja nie... No dobra, to cześć. O, o. Co to było? Przecież ja nie miałam tam w ogóle możliwości ucieknięcia. Czyli co, powinnam tam się skradać, tak? To mi chcesz powiedzieć, Grom? Chcesz mi powiedzieć, że powinnam się tutaj przeskradać? No to dobrze w takim razie. No skoro on tam sobie ładnie poszedł w to inne miejsce, no to ja tutaj będę się skradać. Ups. Nie wiem, czy ja muszę się skradać, czy on mnie usłyszy. Tutaj dla pewności wolę tego losu nie kusić. Gdzie my trafiliśmy teraz? Co to jest za miejsce?
Mam nadzieję, że on tutaj do mnie nie zeskoczy. I co, ty będziesz za mną podążała, tak? I my potrzebujemy trzech takich. Dobrze w takim razie. No. Oj, jestem za daleko, tak? To chcesz mi gro powiedzieć? No niestety. Kuleczko. Hej, gdzie ty poszedłeś? Poszłaś w sumie, kuleczka. Tutaj nie wyskoczę. O, jesteś tutaj, tak? To ładnie za mną podążaj. Proszę mi się nie zgubić. Bo jak się zgubimy, to będzie kłopot, a kłopotów nie lubimy. Chodź, chodź, chodź ładnie. Chodź tutaj za mną ładnie, kuleczko. Doprowadzimy cię tutaj do naszego centrum, gdzie powinniśmy cię oddać. Jedno. Wskakuj. Wskakuj. Nie, nie chcesz skoczyć. No dobrze. No to zostań w takim razie tutaj. A ja lecę do mojego ulubionego pana potworka. Dobra, ale trzeba będzie go zlokalizować, a to może być trochę trudne. Zwłaszcza, że my tutaj... O! Schowajmy się, tak? On tam powinien zakręcić, tak? On gdzieś tam idzie przed siebie. Dobrze. Proszę, tylko się nie odwracaj, przyjacielu. No, to zapewne w tamtym miejscu będzie kolejna taka kula. Mam nadzieję, że mnie nie zauważył. Nie ma, tutaj nie ma ewidentnie przejścia. Czyli lecimy tam. No nie! Ja nie mogę tutaj szybciej biegać. Co to jest? A House Blessing. O nie, czy ja to zmarnowałam? Uda mi się tutaj dotrzeć? I przed siebie, szybko, szybko. Szybko lecimy przed siebie. Jezu, co się tutaj dzieje w tej grze? Czemu to jest takie wszystkie pełne napięcia? Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam wtedy, że tą jedną tam... No, ale on nie jest tam przede mną. I co ja mam tutaj teraz zrobić? Przecież ja tutaj nie ucieknę mu nigdzie. Gro? Przepraszam bardzo. Dziwna ta gra trochę jest. Teraz się zaczęły takie bardzo monotonne te mm, poziomy. No ale no cóż, nie poddajemy się, lecimy dalej. Bo jestem w sumie ciekawa, jak to się skończy tutaj. Czy, czy to jest y, lampa? Jezus Maria, ale myślałam, że to jest ten potwór tutaj tak blisko, a to lampa. Tak, mnie bardzo niemiło ta gra oszukała. No, tak się nie będziemy bawić. A czy ta kuleczka za mną podąża? Ta za mną podąża tutaj, tak. To coś podejrzanie tak daleko jest. Czy on mi tutaj teraz gdzieś wyskoczy?
Bym się nie zdziwiła. Jedyny minus tego, że nie możemy tutaj biegać, więc jak on nas zaczyna gonić, to jesteśmy tacy trochę, no, ograniczeni w tym wszystkim. Dobra, jeszcze jesteśmy troszeczkę za daleko. Ale dobrze, mamy to. Mamy to. I co? Czyli teraz w takim razie się cofamy i idziemy w to przejście, które teraz będzie z lewej strony, tak? Mogliby tutaj jakiś system tego biegania dać, a nie tylko na lądzie. Znaczy ja wiem, że to by w sumie było tak średnio możliwe tutaj pod wodą biegać w takim skafandrze. No bo to, że mamy skafander, to jest niemalże pewne, bo słychać, jak ta postać nam tutaj oddycha. Ale jednak, przecież to tylko gra, więc mogliby się trochę bardziej postarać, żeby nie było takiej monotonności i na siłę przedłużania tutaj tego wszystkiego. No ej, ja nie mogłam przez to przejść, o co chodzi? O nie, czy on nas teraz zabije i będę musiała na nowo te wszystkie kule łapać? Idź szybciej, przyjacielu. Idź szybciej, bo ja czuję jego oddech na karku. Już mi dyszy, dyszy mi tak mocno. No, on idzie za mną? Dobra, on tam idzie, dobra. Jezu, to jest kolejny. Dobra, to dajmy tutaj może mu ten blessing w pierwszej kolejności. No ej, no... Mm, nie podoba mi się już to. Przecież ja nie mam szans tutaj z nim. Jeszcze na takim podłożu, jak gdzieś się tutaj teraz zastopuję. On ewidentnie porusza się szybciej niż ja, więc no... Niezbyt przyjemnie to się dzieje. Ale tam powinniśmy te dwie kulki mu dostarczyć i tutaj powinno się to teraz zadziać. Także miejmy nadzieję, że uda mi się dojść tutaj do tego przejścia, zanim ten pan z tyłu mnie złapie. Mm. Gdzie ja jestem? Chyba mi się trochę orientacja pogubiła, bo wydawało mi się, że tutaj będziemy szli do wyjścia, a tutaj jak widać mamy kolejną kulę. No dobra, no to bierzemy ją. Mamy trzy kule teraz. A, chyba że ja tam zginęłam, to mi się to nie zapisało w ogóle. Mogło tak być, no dobra. No to kurde, będzie to uciąż... uciążliwe. Z której strony ja teraz powinnam pójść, żeby na tego pana potworka nie trafić? Spróbujmy tutaj.
Oj, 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 to był błąd, to był zdecydowanie błąd, żeby tutaj z tej strony wyjść. Dobra, czy tutaj dam radę to zostawić? Nie dam rady tego zostawić, zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju. Ja chcę tylko się stąd wydostać, zostaw mnie. Proszę, nie dysz mi tak przy... Nie dysz mi tak bardzo. Daj mi spokój, panie przyjacielu, proszę, zostaw mnie. Tutaj. Nie, nie wiem, czy to tutaj, to chyba idę w to samo miejsce, ale tam nie ma żadnego przejścia, no żeż, kurde. I co, od nowa całą sekwencję będę musiała powtarzać? Naprawdę, gro? To cóż, moi drodzy, może zrobię tutaj krótkie cięcie i zobaczymy się, jak tutaj uda mi się zdobyć te trzy kule i dojdę do tego miejsca, do którego powinnam. Dobra, moi drodzy, mamy to. Jednak nie było tak tragicznie, bo w sumie zrobiłam to cięcie i podeszłam tutaj i się okazało, że... <laughs> że mamy te kule ze sobą, także gra tutaj pomyślała o tym. W sumie warto było dać się zabić, bo nas wyrzuciło przy tym punkcie. Dobrze, płyń do przodu. No, płyń, płyń, płyń ładnie. Do góry. Czemu nie płyniesz? Dobrze. I co teraz? Is this it? Is this it? Czy to to? Calm. Spokój, serene, weightless. It is time. I am not scared. Let go. No to lecimy w takim razie. Jak się nie boisz, nie jesteś przerażony? Skoro uważasz, że to to? Peace, spokój. My... O, czyli mamy tutaj koniec. Dobra. Dobra, kurde. Krótka gierka. There is no saving set. A dobra, to już była wcześniej informacja, że jest to jakaś wersja demo. Więc no tutaj króciutka, siedemnaście minutek, ale myślę, że no po tym krótkim kawałeczku, który gra nam zaoferowała, mogę stwierdzić, że gra będzie miała potencjał, jeżeli dodaliby jakoś lepsze usprawnienie tego poruszania się pod tą wodą. Jakiś bardziej zróżnicowany może profil tych potworów, no bo jednak tutaj ciągle nas to samo goniło w każdej z tych miejsc, mimo że przechodziliśmy przez te mgły, to ciągle był ten sam potworek, który już no, na koniec się zrobił monotonny, zwłaszcza że biegał szybciej od nas i nam strasznie dyszał na plecy. No aczkolwiek mi się bardzo przyjemnie grało i mam nadzieję, że wam się bardzo również przyjemnie oglądało. Także nie zapomnij stawić łapki w górę, żeby wesprzeć rozwój kanału i co? Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!